Dlaczego zginęła cała ośmioosobowa rodzina? Posłuchaj tragicznej historii rodziny Ulmów. Dwudziestolecie międzywojenne. Józef Ulma jest rolnikiem z Markowej, małej miejscowości w województwie podkarpackim. Zakłada pierwszą szkółkę sadzonek w okolicach i właśnie z tego się utrzymuje. Jest człowiekiem szerokich horyzontów. Działa społecznie, interesuje się fotografią i konstruuje nawet przydomową elektrownię wiatrową, dzięki czemu jako pierwszy we wsi oświetlał dom prądem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku bierze ślub z Wiktorią z domu Niemczak. Na świat bardzo szybko przychodzi szóstka ich dzieci. W takich okolicznościach wybucha druga wojna światowa. Na całym Podkarpaciu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mieszkało wielu Żydów. Wystarczy wspomnieć, że w samej Małej Markowej żyło ich aż stu dwudziestu. W trakcie wojny spotykało ich to samo, co Żydów w całej Polsce. Nakaz noszenia opasek z gwiazdą Dawida, zamykanie w gettach i wywózki do obozów pracy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Niemcy podjęli decyzję o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej i budowie obozów zagłady. Rozpoczęły się masowe wywózki. Za jakąkolwiek pomoc Żydom groziła oczywiście kara śmierci. Żydzi byli jednak ukrywani w Markowej przez kilka rodzin, ale największą grupę w swoim domu przyjęli Ulmowie. Było to łącznie osiem osób. Początkowo wszystko szło zgodnie z planem, jednak duże ilości jedzenia, które kupowała Wiktoria, zwracały uwagę otoczenia. O ukrywających się ludziach w domu Ulmów doniósł prawdopodobnie Włodzimierz Leś, granatowy policjant, który bardzo ochoczo współpracował z okupantem. Nocą z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do Markowej przyjechało pięciu niemieckich żandarmów. Najpierw zastrzelono ośmiu ukrywających się Żydów. Później z domu wyprowadzono Józefa, Wiktorię, która była w ciąży, i szóstkę ich dzieci. Nikogo nie oszczędzono. Niemcy najpierw ograbili dom Ulmów, później nakazali sąsiadom pogrzebać zabitych, a na koniec urządzili w domu imprezę. Takich historii nie można zapomnieć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Józef i Wiktoria Ulmowie zostali uhonorowani Medalem Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uznani zostali przez Kościół katolicki za błogosławionych.